Roach Race, minigierka, którą widział każdy, kto grał w Cyberpunka. Każdy w nią zagrał, a potem zobaczył, ile trzeba wbić punktów, aby zająć pierwsze miejsce, i jakoś się odechciało. A przynajmniej większość tak miała, bo oczywiście są dziwacy, którzy spędzą godziny tylko żeby wbić pierwsze miejsce. I tu pojawiam się ja, który przeszedł Roach Race, żebyście wy nie musieli. Zasady minigierki są proste. Płotka biegnie cały czas przed siebie, są przeszkody, jabłka dają plus 20 punktów, a marchewki są po prostu fajne. Po jednym naciśnięciu skoku jest skok,
A z wywiadu gratuluję dedukcji, k***ać.
po dwóch jest double jump, a po trzecim jest glitch, który pozwala przenikać przez przeszkody po uprzednim umiejscowieniu płotki na ziemi. Mapa dzieli się na 5 regionów: Kaer Morhen, Novigrad, Velen, Skellige i Wyspę Mgieł. No i w sumie to tyle z całej minigierki, bo po przejściu 5 etapów przechodzi się do 2-1 i znowu całość biegniesz od nowa. A, no i jeszcze jest easter egg, bo na pierwszym miejscu jest Zireael, a tak mówiły na Ciri elfy, czyli jak sobie białogłosa podróżowała z Avallac'hem i trafiła do Night City, to ewidentnie jej się nudziło. W każdym razie, po co się męczyć z tą grą? Jeśli nie interesuje cię element samego przejścia gry, to przewiń do tej minuty.
Po zmarnowaniu co najmniej 10 minut swojego życia otrzymuje się wiadomość o pierwszym miejscu, a w domu znajduje się skrzynka z kilkoma gratami i taką oto wiadomością. Później mówiono, że człowiek ten nadszedł od północy, od bramy powroźniczej. Szedł pieszo, a objuczonego konia prowadził za uzdę. Istnieje cała masa opowieści o tym, co wydarzyło się później, lecz bardzo niewiele o tym, co działo się wcześniej. Dlaczego białowłosy nie jechał na koniu, a prowadził go za uzdę? Nie był to przypadek. W owym dniu relacje między jeźdźcem a jego wierzchowcem były bowiem bardzo napięte. Nerwowe szarpnięcia łbem, zwrócone do tyłu uszy, pełne wyrzutu chrapnięcia. Płotka nie była w najlepszym nastroju i miała ku temu powód. Ledwie parę godzin wcześniej odkryła prawdę tak przygnębiającą, że nie była w stanie jej unieść, choć dźwigała już przecież na swoim grzbiecie niejedno. Otóż dowiedziała się, że nie była tą jedyną, nie była pierwszą płotką i wciąż nie mogła wyrzucić ze swojej końskiej głowy natrętnej myśli. Zapewne nie będzie ostatnią. Zrozpaczona wyrwała przed siebie, pognała w świat, byle dalej, byle prędzej, pochłaniając w pełnym galopie jabłka i marchewki. Białowłosy, jak to zwykle bywa w przypadku skomplikowanych relacji, zrozumiał swoją stratę dopiero, gdy spoglądał na oddalający się koński zad. Nie mógł dopuścić do tego, aby jedyna istota, która rozumiała go bez słów, odeszła na zawsze. Ruszył za nią w epicką pogoń, której nie opisał jednak żaden sławny bard. A, no i oprócz tego całego syfu dostaje się też taki oto strój. No, w każdym razie mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, to jakaś reakcja, cokolwiek, komentarz, subik, może fajnie by było. No i planuję więcej robić tego typu materiałów. Mam jeszcze dwie minigierki do ogrania w Cyberpunku, jedna już nagrana, jedna do nagrania. No i co? Oprócz tego jeszcze będzie wiele różnych materiałów. Mam nawet pomysł na kolejny, ale to wszystko trzeba śledzić kanał, żeby wiedzieć i być na bieżąco. W każdym razie co? Eo!